Polacy zużywają 10 milionów reklamówek każdego dnia. Niewyobrażalne, ale takie są fakty. Plastik zalewa nas z każdej strony. Są na szczęście sposoby, które pozwolą uniknąć tej powodzi. Niemal połowa plastiku, jaki każdego roku trafia do obiegu, wykorzystywany jest tylko raz. Mamy sałatę, sałatę zużyjemy, zjemy sobie ją na obiad, natomiast opakowanie trafi do śmietnika. Rocznie każdy Polak wykorzystuje więcej plastiku niż sam waży. Na recykling szansę ma niespełna 9% tworzyw sztucznych. Co minutę do oceanu czy morza wpada taka ilość plastikowych śmieci, która zmieściłaby się w dużej ciężarówce. 60% odpadów, jakie pływają w Bałtyku, to kawałki tworzyw sztucznych. Cząsteczki mikroplastiku znaleziono w żołądkach ponad 90% ryb i zwierząt morskich. Jeśli nic się nie zmieni, w 2050 roku w oceanach i morzach będzie więcej plastiku niż ryb. Jak nie wpaść w tę plastikową pułapkę i przestać używać i nadmiernie wykorzystywać takie właśnie jednorazówki, trzeba się do tych naszych zakupów odpowiednio przygotować. Na rynku jest sporo różnych wielorazowych opakowań. Ja jestem fanką woreczków takich bawełnianych. Możecie je kupić, możecie poprosić, żeby ktoś Wam podarował w prezencie. Możecie też wykorzystać swoje umiejętności krawieckie, jeśli takie posiadacie, i zrobić sobie samodzielnie i torbę, i woreczek. A to wcale nie jest takie trudne, o czym jeszcze się przekonacie. Ja lubię woreczki, które są bawełniane, bo one świetnie nadają się do robienia zakupów. Poza tym mają takie skutecznie mocne zawiązanie, więc nic mi z tych woreczków nie wypadnie. Na pieczywo polecam woreczek bento. To jest japońska sztuka wiązania. Taki woreczek, wkładam sobie tutaj bułki, chleb, zawiązuję i też w tej mojej torbie nic mi się nie wysypie. Jeśli kupuję wędliny czy ser, to z własnym pudełkiem przychodzę po takie rzeczy. Dzięki temu ograniczam i ten papier, w który ta wędlina czy ser są zapakowane, i dodatkowo jeszcze nie zużywam folii. Można przychodzić z plastikowymi pojemnikami. Jeśli takie macie, nie wyrzucajcie ich od razu, tylko wykorzystujcie do momentu, w którym się całkowicie nie zniszczą. Dobrym rozwiązaniem są także słoiki, takie woreczki na przykład w takiej postaci też się nadają do pakowania pieczywa i potem przechowywania pieczywa, więc mamy tutaj dwa w jednym. Torebki na rzepy do drobniejszych owoców albo na przykład do kupienia sobie kaszy czy fasoli. Tutaj mam fasolę i czerwoną i białą. Nakładam po prostu do swojego woreczka tyle, ile potrzebuję.
Będzie świetna fasolka w pomidorach, sezonowe danie. Zamykam torebkę, podaję pani, pani waży i zakupy zrobione. Jeśli zastanawiacie się, jak na przykład w hipermarkecie takie zakupy robić do własnych woreczków, bo przecież ta torebka nie zawsze utrzyma tę naklejkę, którą nam wydrukuje waga po zważeniu produktu, po prostu albo wybieramy takie pudełko i na tym pudełku naklejamy wszystkie te naklejki, albo jeden woreczek, przy którym dobrze się przytrzyma naklejka i potem bez problemu kasjerka po prostu z tego jednego woreczka te wszystkie zakupy, które ustawimy na taśmie, nam zważy. Wiem, że to działa, bo nieustająco właśnie takie rozwiązanie praktykuję. Poza tym kasjerzy w hipermarketach też już są przygotowani i przyzwyczajeni do tego, że coraz więcej osób przychodzi po zakupy z własnymi pojemnikami, siatkami. Także i Wy możecie do tej grupy dołączyć. Reklamówka produkowana jest przez sekundę. Plastikowa siatka używana jest średnio 25 minut. Torba jednorazowa rozkłada się przez 450 lat. 10 milionów reklamówek wykorzystują dziennie Polacy. Jedna torba wielorazowa zastępuje 170 toreb plastikowych. Możemy wykorzystać na zakupach nasze siatki, które posiadamy, ale jeśli takich nie mamy, ze starej koszulki jesteśmy w stanie zrobić sobie świetną torbę na zakupy. Pokażę Wam, jak szybko można taką torbę uszyć tak naprawdę za pomocą tylko i wyłącznie nożyczek. Z koszulki muszę wyciąć rękawy, potem wycinam dekolt. Moja torba jest gotowa. Idę po zakupy. Gdzie jeszcze możemy szukać oszczędności? W wodzie. Kupując taką 1,5-litrową butelkę, zużywamy aż 25 litrów wody. Dziwne? To wszystko dlatego, że przecież potrzebujemy wody do wyprodukowania samego opakowania, potem przewiezienia go do sklepu i jeszcze zniszczenia takiego opakowania. Także 25 litrów na 1,5 litra dużo. Spokojnie możemy taką wodę butelkowaną zastąpić kranówką, którą nalewamy sobie do własnej wielorazowej butelki. Kranówka w większości polskich miast spokojnie nadaje się do picia, ale jeśli macie obawy, że ten smak Wam nie odpowiada, możecie ją sobie przefiltrować, chociaż ta prosto z kranu także świetnie smakuje i przynosi nam realne oszczędności, bo 1,5 litra takiej wody kosztuje około 2, a nawet 3 zł. A jeśli nalejemy sobie 1,5 litra wody z kranu, zapłacimy nieco ponad grosz. Policzcie, ile jesteście w stanie zaoszczędzić i w waszym portfelu, i tego plastiku.
Kupując taką zgrzewkę wody, wykorzystujemy jej tyle, ile przeciętny Polak potrzebuje do nawadniania przez cały miesiąc. Jesteśmy w kraju, który nie ma wcale nieograniczonych zasobów wody. Mniej więcej to jest poziom podobny do dużo biedniejszego Egiptu. Także już wiecie, co robić. Odkręcacie kran i zamiast takich plastikowych butelek napełniacie swoją wielorazową. Czas na ekologiczne rachunki. Tutaj mam zakupy, które zrobiłam do własnych opakowań, a tutaj te, które albo są zapakowane w plastikowe, foliowe torebki, albo po prostu standardowo zrobione do siatek jednorazowych. Teraz to wszystko powyjmuję i zrobię test, ile tego plastiku niepotrzebnego, jednorazowego, który znika z naszej przestrzeni zaraz po użyciu, ale niestety nie znika ze środowiska. Udało mi się niechlubnie wyprodukować w trakcie takich jednych zakupów. Do kupienia zaledwie kilku produktów zużyłam raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 i woda 13 jednorazowych opakowań, które wrzucam do śmietnika i nic z nimi więcej nie zrobię. Szanse na recykling ma zaledwie 9% plastiku. Pozostały będzie się rozkładał w naszym środowisku, a tego nie chcemy, więc robimy zakupy w ten sposób, do własnych siatek. Tutaj udało mi się sporo zaoszczędzić, nie wykorzystałam żadnej jednorazowej reklamówki. Jeśli zdarza nam się zapomnieć swoich siatek czy torebek na zakupy, nie musimy od razu tutaj wzbudzać wyrzutów sumienia. Szukajmy rozwiązań jak najbardziej przyjaznych dla planety. Mogą to być papierowe torebki, papier jest świetnym budulcem do odzyskania, i szklane. Jest już sporo w tej chwili na rynku produktów, które mają opakowania w szkle. Jogurty, sosy, mleko, śmietanę. Wystarczy dobrze się rozejrzeć, żeby takie rzeczy znaleźć. Matka Natura nam właśnie za takie dobre wybory podziękuje. Ta torba tylko z jednych moich zakupów, a wyobraźcie sobie, że wy robicie takie zakupy, wasza rodzina robi takie zakupy, wasi znajomi robią takie zakupy i te wszystkie odpadki trafiają tutaj, do Oceanu Spokojnego. Nad nim unosi się w tej chwili ogromna plama śmieci. Ma powierzchnię 1 600 000 km² i jest 5 razy większa niż Polska. Te zmiany warto wprowadzić dla siebie i dla planety, żeby oddychać czystym powietrzem, kąpać się w morzach i oceanach, w których jest więcej ryb niż plastiku. Mniej śmieci to mniej wysypisk, mniej emisji gazów cieplarnianych, mniej będziemy też płacić za wywóz naszych śmieci. Pożegnanie z plastikiem to już nie jest fanaberia, to konieczność, o którą warto naprawdę się postarać.